Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje życie wydaje się być pełne niewytłumaczalnych zdarzeń? Momenty, gdy wszystko zdawało się być stracone, a nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, pojawiało się nieoczekiwane rozwiązanie? To, co za chwilę usłyszysz, może wstrząsnąć podstawami twojego rozumienia świata duchowego. Przygotuj się na szokującą prawdę. Demony, te mroczne siły, których większość z nas się obawia, mogą działać na twoją korzyść. Brzmi niewiarygodnie? A jednak jest to tylko wierzchołek góry lodowej tajemnic, które zaraz przed tobą odkryję. W tym filmie dowiesz się, dlaczego demony wbrew powszechnemu przekonaniu mogą chcieć ci pomóc, jaki ukryty motyw kryje się za ich pozornie dobrymi uczynkami, jak rozpoznać, czy jesteś jednym z wybranych, jaką niewyobrażalną moc posiadasz, nawet o tym nie wiedząc. Nie odchodź od ekranu, bo to, co zaraz odkryjesz, może być kluczem do zrozumienia tajemniczych wydarzeń w twoim życiu i odkrycia twojego prawdziwego przeznaczenia. Przygotuj się na podróż, która na zawsze zmieni twoje spojrzenie na świat duchowy. Dlaczego demony wbrew powszechnemu przekonaniu mogą chcieć ci pomóc? Wyobraź sobie, że twoi najwięksi wrogowie stają się twoimi nieoczekiwanymi sojusznikami. Szokujące? A jednak w świecie duchowym to rzeczywistość. Demony, te mroczne istoty, które zwykle kojarzysz z chaosem i zniszczeniem, mogą działać na twoją korzyść. Dlaczego? Bo jako wybrany nosisz w sobie moc, która przeraża nawet najciemniejsze siły. Demony wiedzą, że bezpieczniej jest mieć cię po swojej stronie niż przeciwko sobie. To jak posiadanie nuklearnej broni w świecie duchowym. Nikt nie chce być twoim wrogiem. Pamiętaj jednak, że ich pomoc nigdy nie jest bezinteresowna. Każdy dobry uczynek demona to element skomplikowanej gry, w której ty jesteś główną nagrodą. Ale wiedząc o tym, możesz obrócić sytuację na swoją korzyść. Jaki ukryty motyw kryje się za ich pozornie dobrymi uczynkami? Za każdym gestem pomocy ze strony demona kryje się głęboko ukryty, egoistyczny cel. Te przysługi mogą przybierać różne formy, od drobnych codziennych udogodnień po znaczące życiowe zmiany. Może to być nieoczekiwany awans, rozwiązanie trudnego problemu, czy nawet uratowanie z niebezpiecznej sytuacji. Jednak w świecie duchowym nic nie jest za darmo. Demony działają subtelnie, maskując swoje intencje pod pozorem przypadku lub szczęścia.
Ich celem jest stopniowe zdobywanie twojego zaufania. To jak powolne zaciskanie pętli. Każda przysługa to kolejny krok w ich planie. Zaczynają od małych rzeczy, by z czasem przejść do większych ingerencji w twoje życie. Kluczem jest rozpoznanie długoterminowych konsekwencji tych przysług. Demon może uchronić cię przed wypadkiem, ale co jeśli ten wypadek miał być punktem zwrotnym prowadzącym do twojego przeznaczenia? Może podsunąć ci lukratywny biznes, ale czy to bogactwo nie odciągnie cię od duchowej ścieżki? Pamiętaj, twoja siła leży w świadomości. Jako wybrany masz moc przejrzenia tej gry. Twoja intuicja pozwala ci odróżnić prawdziwe błogosławieństwa od demonicznych pułapek. Możesz nawet nauczyć się wykorzystywać ich pomoc na swoją korzyść, jednocześnie unikając zastawionych sideł. Każda przysługa to próba otwarcia drzwi do twojej duszy. Ale ty masz moc, by te drzwi zamknąć i obrócić ich taktykę przeciwko nim. Twoją największą bronią jest niezachwiana wiara i świadomość swojego prawdziwego celu. Żadna przysługa nie jest warta odejścia od twojej boskiej ścieżki. Jak rozpoznać, czy jesteś jednym z wybranych? Pierwsze. Niewytłumaczalne zbiegi okoliczności. Doświadczasz serii nieprawdopodobnych wydarzeń? Wybrani często znajdują się w sytuacjach, gdzie wszystko układa się w sposób trudny do racjonalnego wytłumaczenia, jakby wszechświat torował im drogę. Drugie. Wewnętrzna siła i odporność. Potrafisz przetrwać sytuacje, które złamałyby innych. Wybrani posiadają niezwykłą wewnętrzną siłę, wychodząc silniejsi z prób, które innych by zniszczyły. Trzecie. Intensywne sny i wizje. Miewasz realistyczne lub prorocze sny. Wybrani często doświadczają intensywnych snów lub wizji zawierających ukryte przesłania lub ostrzeżenia. Czwarta. Niezwykła empatia i intuicja. Posiadasz głęboką empatię lub silną, często trafną intuicję? Wybrani mają dar rozumienia ludzi i sytuacji na poziomie wykraczającym poza zwykłe zmysły. Piąte. Poczucie inności i wyobcowania. Od dziecka czułeś się inny, jakbyś nie pasował do otaczającego świata? To częste uczucie wśród wybranych, bolesne, ale znaczące. Szóste. Przyciąganie uwagi sił duchowych. Zauważasz, że ludzie i byty duchowe reagują na ciebie w niezwykły sposób? Wybrani mają szczególną aurę przyciągającą siły światła i ciemności.
Siódme. Niewytłumaczalne zdolności lub talenty. Posiadasz umiejętności wykraczające poza normalne ludzkie możliwości? Wybrani często mają dary, które wydają się nadnaturalne. 8. Głębokie poczucie misji. Czujesz, że jesteś tu z konkretnego powodu? Wybrani często mają głębokie przekonanie o swoim przeznaczeniu, nawet jeśli nie znają szczegółów. Pamiętaj, bycie wybranym to przywilej i odpowiedzialność. Jeśli rozpoznajesz te znaki, nie ignoruj ich. Twoja podróż może być trudna, ale jest kluczowa dla ciebie i świata. Rozwijaj swoje dary, ufaj intuicji i bądź gotów na wyzwania. Twoje działania jako wybranego mogą wpłynąć na losy nie tylko twoje, ale i całego świata. Jaką niewyobrażalną moc posiadasz, nawet o tym nie wiedząc. W twoim wnętrzu drzemie siła zdolna kształtować rzeczywistość, moc wykraczająca daleko poza granice zwykłego ludzkiego doświadczenia. Jako wybrany posiadasz bezpośrednie połączenie z boską energią, które otwiera przed tobą niezwykłe możliwości. Ta moc manifestuje się na wiele fascynujących sposobów. Twoja wzmocniona intuicja pozwala ci wyczuwać prawdę ukrytą pod powierzchnią, przewidywać wydarzenia i rozpoznawać prawdziwe intencje innych. To niezwykłe przeczucie, ale potężne narzędzie duchowe, które może prowadzić cię przez życie z niezwykłą precyzją. Twoja obecność ma niezwykły wpływ na otoczenie. Możesz przynosić spokój w chaosie, inspirować innych do działania, a nawet katalizować głębokie transformacje w życiu tych, którzy cię otaczają. To nie przypadek, to przejaw twojej mocy jako wybranego. W twoich rękach może płynąć uzdrawiająca energia, zdolna łagodzić ból, przyspieszać gojenie ran, a nawet pomagać w leczeniu chorób, zarówno fizycznych, jak i duchowych. Twoja aura działa jak tarcza, chroniąc cię przed negatywnymi energiami i atakami duchowymi, a z czasem możesz nauczyć się rozciągać tę ochronę na innych. Jako wybrany masz potencjał do manipulowania energiami wokół siebie. Możesz wyczuwać aury, oczyszczać przestrzenie z negatywnych wibracji, a niektórzy wybrani potrafią nawet wpływać na zjawiska naturalne. Twoja świadomość może transcendować zwykłe granice, otwierając cię na doświadczenia wyższych wymiarów rzeczywistości. Pamiętaj, że twoja moc rośnie wraz z twoją świadomością. Im bardziej rozumiesz i akceptujesz swoją rolę jako wybranego, tym silniejszy się stajesz.
To ciągły proces rozwoju i odkrywania, który może trwać całe życie. Kluczem do uwolnienia pełni Twojego potencjału jest praktyka i intencja. Medytuj, ćwicz swoją intuicję, bądź świadomy swoich myśli, bo mają one moc kształtowania rzeczywistości. Stoisz teraz na progu nowego zrozumienia, wiedzy, która może na zawsze zmienić Twoje życie. Jako jeden z wybranych masz moc kształtowania nie tylko swojego przeznaczenia, ale i losów świata wokół ciebie. Pamiętaj, że z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność. Wykorzystaj tę wiedzę mądrze, zawsze kierując się światłem w swoim sercu. Demony mogą próbować ci pomóc, ale to ty decydujesz, czy przyjmiesz ich pomoc i na jakich warunkach. Bądź czujny, bądź silny i nigdy nie zapominaj o swojej prawdziwej naturze jako wybranego. Twoja podróż dopiero się zaczyna, a z każdym krokiem stajesz się silniejszy i mądrzejszy.